Cześć, z tej strony Waldemar Walkiewicz. Witam Was wszystkich na naszym kanale w serii filmów Q&A BHP Prawo Pracy. Słuchajcie, bardzo się cieszę z Waszej aktywności. Tych komentarzy Waszych jest coraz więcej, Wasza aktywność rośnie. Proponujecie bardzo ciekawe tematy nowych filmów, czy następnych filmów, następnych odcinków. Niekiedy te tematy wydawałoby się dla niektórych może trudne, kontrowersyjne, bo przecież prawo nasze nie jest jednoznaczne, niekiedy trudne do interpretacji. Natomiast trzeba również podejmować te trudniejsze tematy. Dlatego namawiam do dalszej aktywności, piszcie komentarze, proponujcie tematy. Jeżeli macie ochotę, żebym o czymś powiedział, oczywiście bardzo chętnie, bardzo chętnie to zrobię. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym podjąć temat, który już był proponowany przez kilka osób. Mianowicie zasadnicze i minimalne wymagania dla maszyn. Każda maszyna, która jest wprowadzana do użytku na terenie Unii Europejskiej, we wszystkich krajach członkowskich Unii musi spełnić odpowiednie wymogi, jeżeli chodzi o wymagania zasadnicze. Oczywiście mówię tutaj o maszynach nowo produkowanych. I oczywiście tutaj pewne, czy narzucone są te wymogi pewnymi przepisami. Przede wszystkim przepisy europejskie, od tego zacznijmy. Czyli dyrektywa, tak zwana dyrektywa maszynowa, dyrektywa 2006 łamane przez 42 łamane przez WE, dyrektywa Parlamentu Europejskiego i Rady, zwana dalej dyrektywą maszynową. Ta dyrektywa została wdrożona do naszego systemu prawnego rozporządzeniem ministra gospodarki z dnia 21 października 2008 roku w sprawie zasadniczych wymagań dla maszyn. Oczywiście ze zmianami, bo była jedna zmiana do tego rozporządzenia. Zobaczmy zatem, jakie wymogi co do wymagań zasadniczych muszą spełniać maszyny produkowane czy wprowadzane do użytku na terenie państw członkowskich Unii Europejskiej. Zobaczmy, co na ten temat mówią przepisy. Producent maszyny lub jego upoważniony przedstawiciel powinien zapewnić przeprowadzenie oceny ryzyka w celu określenia mających zastosowanie do tej maszyny zasadniczych wymagań w zakresie bezpieczeństwa i ochrony zdrowia. Maszyna powinna być zaprojektowana i wykonana z uwzględnieniem wyników tej oceny. W procesie oceny ryzyka, o której mowa, producent i jego upoważniony przedstawiciel powinien określić ograniczenia dotyczące maszyny, w tym zastosowanie zgodnego z przeznaczeniem oraz wszelkiego możliwego do przewidzenia niewłaściwego użycia. Zidentyfikować zagrożenia, jakie może stwarzać maszyna i związane z tym sytuacje niebezpieczne.
Oszacować ryzyko, biorąc pod uwagę ciężkość, możliwość urazów lub uszczerbku na zdrowiu i prawdopodobieństwo ich wystąpienia. Ocenić ryzyko w celu ustalenia, czy wymagane jest zmniejszenie ryzyka zgodnie z wymaganiami rozporządzenia. Wyeliminować zagrożenia lub zmniejszyć ryzyko związane z zagrożeniami przez zastosowanie środków ochronnych zgodnie z hierarchią określoną w rozporządzeniu. Ale zobaczmy, co rozporządzenie w paragrafie 10 ustęp 3 mówi o doborze najbardziej odpowiednich środków, o których przed chwilą była mowa. Przy doborze najbardziej odpowiednich środków, o których mowa w ustępie drugim, producent lub jego upoważniony przedstawiciel powinien postępować zgodnie z następującymi zasadami według podanej kolejności. Wyeliminować lub zmniejszyć ryzyko tak dalece, jak jest to możliwe, przez projektowanie i wytwarzanie maszyn bezpiecznych samych w sobie. Stosować konieczne środki ochronne w odniesieniu do ryzyka, którego nie można wyeliminować. Informować użytkowników o ryzyku zawodowym spowodowanym jakimikolwiek niedostatkami w przyjętych środkach ochronnych i wskazywać, czy jest konieczne przeszkolenie w tym zakresie oraz określić potrzeby stosowania środków ochrony indywidualnej. Więc zobaczcie, jeżeli tu jest mowa o tym, że maszyny już powinni, czy trzeba zrobić wszystko, żeby maszyny były już produkowane, bezpieczne same w sobie, no to już na etapie projektu, oceniając to ryzyko, trzeba uwzględnić to bezpieczeństwo użytkowników tych maszyn. To jest bardzo ważne i istotne później na etapie eksploatacji. Zobaczmy, co przepisy mówią dalej o projektowaniu i wykonaniu maszyn. W paragrafie 11 ustęp 1 rozporządzenia mamy zapisane: podczas projektowania i wykonania maszyny oraz opracowywania instrukcji producent lub jego upoważniony przedstawiciel powinien wziąć pod uwagę nie tylko zastosowanie maszyny zgodnie z przeznaczeniem, ale także możliwe do przewidzenia niewłaściwe użycie. Maszyna powinna być zaprojektowana i wykonana tak, aby zapobiec niewłaściwemu jej użyciu, jeżeli takie użycie wywołałoby ryzyko. W przypadku, gdy maszyna jest zaprojektowana w sposób umożliwiający jej niewłaściwe użycie, w instrukcji należy poinformować użytkownika o niedozwolonych sposobach jej użytkowania.
Zobaczcie tutaj, z racji tego, że użytkownicy tych maszyn mogą mieć różne pomysły, po prostu ludzie używając maszyn, używając narzędzi pracy, nie zawsze używają ich zgodnie z przeznaczeniem. Mamy tutaj przecież szereg na to przykładów, choćby jeżeli chodzi o wypadki przy pracy. Więc tu już producent na etapie w zasadzie projektu, zanim ta maszyna zostanie wyprodukowana i wypuszczona do użytkowania, czy dopuszczona do użytkowania, te rzeczy powinien przewidzieć. Między innymi po to jest ta ocena ryzyka zawodowego już na etapie projektu, która powinna być opracowana, ale później też na etapie dopuszczania tej maszyny do użytku, żeby takie sytuacje eliminować. Ale oczywiście człowiek ma, tak jak powiedziałem, różne pomysły i pewne rzeczy, które mogą jak gdyby być czy nastąpić, jeżeli zostanie to gdzieś podczas tej oceny wychwycone, to oczywiście również w instrukcji stanowiskowej należy to zamieścić, jakich czynności nie powinno się wykonywać przy obsłudze tego urządzenia, jakie te niewłaściwe użycie maszyny niesie ryzyko dla użytkownika. Ale zobaczmy, co przepisy mówią o oświetleniu. Mimo oświetlenia zewnętrznego o normalnym natężeniu, maszyna powinna być wyposażona w oświetlenie stanowiące jej integralną część, odpowiednie do wykonywanych czynności, jeżeli brak takiego oświetlenia może spowodować powstanie ryzyka. Czyli tutaj zobaczcie, przepisy nakazują niejako nakładając na projektanta, na producenta ten obowiązek wyposażenia maszyny w dodatkowe oświetlenie stanowiące integralną część danego urządzenia. Oprócz tego oczywiście oświetlenia punktowego czy oświetlenia o normalnym natężeniu, które jest oczywiście wyposażona każda hala produkcyjna. Oczywiście zobaczcie, tutaj przepisy również narzucają na projektantów maszyn, na producentów uwzględnienie tych wszystkich zasad ergonomii. I oczywiście w przepisach jest o tym mowa. Zobaczmy, co rozporządzenie mówi na ten temat. Maszyna powinna być tak zaprojektowana i wykonana, aby w przewidzianych warunkach jej użytkowania ograniczyć do minimum dyskomfort, zmęczenie oraz obciążenie fizyczne i psychiczne odczuwane przez operatora. W tym celu należy zastosować zasady ergonomii, w tym uwzględnić różnorodność warunków fizycznych operatorów, ich siły i wydajność. Zapewnić wystarczającą przestrzeń dla ruchów części ciała operatora. Unikać wymuszenia tempa pracy przez maszynę. Unikać obserwacji wymagającej długotrwałej koncentracji. Dostosować wzajemne oddziaływanie operatora i maszyny, dodających się przewidzieć cech operatorów.
Zobaczcie, przecież każdy z nas ma różne cechy, różnimy się od siebie, choćby wzrostem, wagą, wiekiem, osobowością, cechami osobowości. Jeden człowiek potrafi pracować w szybkim tempie, inny ma to tempo spowolnione, więc to wszystko również producent powinien w jakiś sposób przewidzieć i maszyna powinna być tak zaprojektowana, żeby uwzględnić właśnie tą różnorodność, tą naszą różnorodność, żeby można, czy użytkownik, operator tej maszyny, niezależnie od tego, jakimi cechami osobowościowymi dysponuje, żeby również nie było dla niego tego dyskomfortu pracy. Natomiast jak powinny być wykonane układy sterowania? Zobaczmy. Układy sterowania należy zaprojektować i wykonać tak, aby zapewniały bezpieczeństwo oraz zapobiegały powstaniu sytuacji zagrożenia. Należy zwrócić uwagę na to, aby maszyna nie mogła uruchomić się nieoczekiwanie. Maszyna powinna być wyposażona w co najmniej jedno urządzenie do zatrzymania awaryjnego, umożliwiające wyeliminowanie zaistniałego niebezpieczeństwa lub zapobieżenie jego wystąpieniu. Tego przepisu nie stosuje się do maszyn, w których urządzenie do zatrzymania awaryjnego nie obniżyłoby ryzyka ze względu na brak możliwości skrócenia czasu zatrzymania lub brak możliwości podjęcia szczególnych środków niezbędnych do przeciwdziałania ryzyku oraz też dla maszyn przenośnych, trzymanych w ręku lub prowadzonych ręcznie. Natomiast zobaczmy, jak powinny wyglądać osłony czy też urządzenia ochronne. Osłony i urządzenia ochronne powinny mieć wytrzymałą konstrukcję, być stabilnie zamocowane na swoim miejscu, być umieszczone w odpowiedniej odległości od strefy niebezpiecznej, nie powinny natomiast powodować żadnego dodatkowego ryzyka, dać łatwo się obejść lub wyłączyć. Osłony stałe powinny być mocowane w sposób umożliwiający ich otwarcie lub demontaż wyłącznie przy użyciu narzędzi. Tam, gdzie jest to możliwe, usunięcie elementów mocujących powinno umożliwiać pozostanie osłon na swoim miejscu. Również maszyny powinny mieć zabezpieczenia chroniące pracownika przed ewentualnymi zagrożeniami, takimi jak substancje niebezpieczne, promieniowanie i tym podobne. Każda maszyna natomiast powinna mieć możliwość odłączenia jej od wszystkich źródeł energii w sytuacji zagrożenia oraz możliwość ponownego załączenia bez ryzyka dla ludzi po prostu, bez stwarzania niebezpieczeństwa, ryzyka wypadku czy stworzenia innego zagrożenia.
Każda maszyna powinna posiadać odpowiednie oznakowanie. Zobaczmy, jak to oznakowanie powinno wyglądać. Oznaczenia maszyn powinny być widoczne, czytelne i trwałe. Powinny one zawierać co najmniej nazwę i adres producenta oraz jego upoważnionego przedstawiciela, jeżeli taki występuje. Określenie maszyny, oznakowanie CE, oznaczenie serii lub typu maszyny, numer seryjny, jeżeli taki występuje, rok budowy maszyny, rozumiany jako rok zakończenia procesu produkcji. Specjalnego oznakowania wymaga maszyna przeznaczona do pracy w przestrzeni zagrożonej wybuchem. Wzór oznakowania CE znajduje się w załączniku nr 4 do rozporządzenia. Natomiast każda maszyna wprowadzona do obrotu lub oddana do użytku powinna posiadać odpowiednią dokumentację, między innymi instrukcję. Zobaczmy, jak ta instrukcja powinna wyglądać. Maszyna wprowadzona do obrotu lub oddawana do użytku musi być wyposażona w instrukcję. Instrukcja powinna być sporządzona w co najmniej jednym języku oficjalnym Unii Europejskiej, na takiej wersji lub wersjach językowych zweryfikowanych przez producenta lub jego upoważnionego przedstawiciela powinien być umieszczony napis Instrukcja oryginalna. Jeżeli instrukcja oryginalna nie istnieje w języku lub językach oficjalnych państwa członkowskiego, w którym maszyna będzie użytkowana, tłumaczenie na ten język lub języki powinno zostać dostarczone przez producenta lub jego upoważnionego przedstawiciela albo przez osobę wprowadzającą maszynę na dany obszar. Tłumaczenie powinno być opatrzone napisem Tłumaczenie instrukcji oryginalnej. Oprócz tego powinna być dołączona instrukcja oryginalna. Natomiast to tylko wycinek tej tematyki dotyczącej zasadniczych wymagań dla maszyn. Temat obejmujący tą tematykę jest tematem, tak jak mówiłem wcześniej, bardzo rozległym. Wiele, wiele godzin na ten temat można by rozmawiać i pewnie jeszcze by nie został wyczerpany, ale mam nadzieję, że te najważniejsze rzeczy tutaj w tym filmie zostały ujęte. Natomiast zobaczcie, przecież na rynku, w zakładach pracy używa się jeszcze w bardzo wielu przypadkach, no, nazwijmy to starych maszyn wiekowych, które były wyprodukowane na długo nawet przed wstąpieniem Polski do Unii Europejskiej. Nawet pewnie Unii jeszcze nie było i takie zakłady jeszcze spotykam, gdzie mają rzeczywiście maszyny bardzo stare. Zobaczmy, co przepisy mówią o takich maszynach, takich urządzeniach, jeżeli chodzi o minimalne wymagania.
Jeżeli chodzi o przepisy, te kwestie reguluje dyrektywa Parlamentu Europejskiego i Rady 2009/104/WE z dnia 16 września 2009 roku dotycząca minimalnych wymagań w dziedzinie bezpieczeństwa i higieny użytkowania sprzętu roboczego przez pracowników podczas pracy. Dyrektywa ta nowelizuje i ujednolica wcześniejsze dyrektywy obejmujące tą tematykę. Natomiast chcę powiedzieć, że polskie przepisy już wcześniej wdrażały te wymagania tej dyrektywy z 2009 roku. Właśnie w rozporządzeniu ministra gospodarki z dnia 30 października 2002 roku w sprawie minimalnych wymagań dotyczących bezpieczeństwa i higieny pracy w zakresie użytkowania maszyn przez pracowników podczas pracy, te elementy, te zapisy tej dyrektywy 2009 roku i tych wcześniejszych dyrektyw już były uwzględnione. Oczywiście rozporządzenie jest rozporządzeniem obowiązującym. Zobaczmy zatem, czym jest maszyna według rozporządzenia. Ilekroć w rozporządzeniu jest mowa o maszynie, należy przez to rozumieć wszelkie maszyny i inne urządzenia techniczne, narzędzia oraz instalacje użytkowane podczas pracy. Należy tutaj również uwzględnić sprzęt do tymczasowej pracy na wysokości, taki jak drabiny czy też rusztowania. Natomiast zobaczmy, co według przepisów powinien zrobić pracodawca, żeby dostosować maszyny do minimalnych wymagań. Maszyny, które nie spełniają nawet takich wymagań. Pracodawca powinien podjąć działania mające na celu zapewnienie, że maszyny udostępnione pracownikom na terenie zakładu pracy lub w miejscu wyznaczonym przez pracodawcę są właściwe do wykonywania pracy lub odpowiednio przystosowane do jej wykonania oraz mogą być użytkowane bez pogorszenia bezpieczeństwa lub zdrowia pracowników. Maszyny nabyte przed dniem 1 stycznia 2003 roku powinny być w terminie do dnia 1 stycznia 2006 roku dostosowane do minimalnych wymagań dotyczących maszyn określonym w rozdziale trzecim rozporządzenia. Więc zobaczcie, 1 stycznia 2006 roku był już bardzo, bardzo dawno temu, więc wydawałoby się, że wszystkie maszyny używane w procesach pracy muszą przynajmniej te minimalne wymagania już spełniać. Zobaczmy zatem, co mamy zapisane w rozdziale trzecim. O czym ten rozdział mówi?
Elementy sterownicze, które mają wpływ na bezpieczeństwo pracowników, powinny być widoczne i możliwe do zidentyfikowania oraz odpowiednio oznakowane. Ze względu na zagrożenie, jakie stwarzają maszyny w zależności od czasu ich zatrzymania, wyposaża się je w urządzenia zatrzymania awaryjnego. Oznakowane powinny być te wszystkie elementy czytelnymi napisami w języku polskim lub za pomocą zrozumiałych symboli. Słuchajcie, tutaj te napisy w języku polskim oczywiście są bardzo istotne, ale również bardzo ważne są te zrozumiałe symbole, o których mówi przepis. Zobaczcie, na naszym rynku pracy mamy coraz więcej obcokrajowców, najwięcej Ukraińców. Nie każdy z nich rozumie język polski. Tutaj trudno też, żeby każde urządzenie było w kilku językach oznakowane. Natomiast te zrozumiałe symbole, o których mówi przepis, są jak gdyby przyjęte w większości państw. Więc dla każdego będzie zrozumiałe, że na przykład ręki gdzieś tam nie może dłoni zbliżyć, bo po prostu tą dłoń może wciągnąć i może ją stracić. Jest to bardzo, bardzo ważne. W przypadku wystąpienia ryzyka bezpośredniego kontaktu z ruchomymi częściami maszyn, mogącego powodować wypadki, stosuje się osłony lub inne urządzenia ochronne, które zapobiegałyby dostępowi do strefy zagrożenia lub zatrzymywałyby ruch części niebezpiecznych. Osłony i urządzenia ochronne powinny mieć mocną, trwałą konstrukcję. Nie mogą stwarzać zagrożenia. Nie mogą być łatwo usuwane lub wyłączane ze stosowania. Powinny być usytuowane w odpowiedniej odległości od strefy zagrożenia. Nie powinny ograniczać pola widzenia, cyklu pracy maszyny. Powinny umożliwiać wykonywanie czynności mających na celu zamocowanie lub wymianę części oraz umożliwiać wykonywanie czynności konserwacyjnych, pozostawiając jedynie ograniczony dostęp do obszaru, gdzie praca ma być wykonywana w miarę możliwości bez zdejmowania osłon i urządzeń zabezpieczających. Powinny ograniczać dostęp tylko do niebezpiecznej strefy pracy maszyny. Słuchajcie, tutaj jeżeli chodzi o osłony czy urządzenia ochronne, to podobnie bardzo jak w przypadku zasadniczych wymagań. Każde urządzenie ochronne, każda osłona powinna być tak skonstruowana, tak zaprojektowana, żeby była jak najmniejsza możliwość jej demontażu, obejścia tego zabezpieczenia, no bo przecież wiemy o tym dobrze, że pracownicy, no jeżeli chodzi o te kwestie, mają różnorakie pomysły i często robią dziwne rzeczy, które potem te skutki takich działań no, są opłakane dla nich najczęściej po prostu, bo dochodzi do wypadków, dochodzi do nieszczęść. Więc jest to bardzo istotne, jeżeli chodzi o właśnie projektowanie urządzeń zabezpieczających czy osłon.
I tutaj bardzo podobnie jak w przypadku wymagań zasadniczych, również w przypadku wymagań minimalnych, maszyny wyposaża się w łatwo rozpoznawalne urządzenia służące do odłączenia od źródeł energii. Ponowne przyłączenie maszyny do źródeł energii nie może stanowić zagrożenia dla pracowników. Powinny być zastosowane rozwiązania zapewniające bezpieczny dostęp i przebywanie pracowników w obszarach produkcyjnych oraz strefach ustawienia i konserwowania maszyn. Oczywiście tu na pracodawcę również nałożone są obowiązki z zakresu przeprowadzania kontroli. W jakich sytuacjach takie kontrole pracodawca ma obowiązek przeprowadzać? W przypadku, gdy bezpieczne użytkowanie maszyn jest uzależnione od warunków, w jakich są one instalowane, pracodawca powinien poddać maszyny wstępnej kontroli po ich zainstalowaniu, a przed przekazaniem do eksploatacji po raz pierwszy, kontroli po zainstalowaniu na innym stanowisku pracy lub innym miejscu. Kontroli, o której mówimy, dokonują jednostki działające na podstawie odrębnych przepisów albo osoby upoważnione przez pracodawcę i posiadające odpowiednie kwalifikacje. Słuchajcie, trzeba pamiętać również o tym, że jeżeli tą maszynę gdzieś przenosimy w inne miejsce, jeżeli dokonujemy jakiejś modernizacji, jakichś zmian, oczywiście każdorazowo musimy przeprowadzić ocenę ryzyka zawodowego, bo przecież nawet jeżeli przenosimy maszynę, no powiedzmy, na inną halę produkcyjną, czy do innego zakładu pracy, tak, no to automatycznie to środowisko pracy w tym miejscu się zmienia, maszyna również została przeniesiona w inne środowisko pracy, więc i te zagrożenia dla operatora tego urządzenia mogą być już zupełnie inne. I również tutaj należy pamiętać przy jakiejś poważnej, jeżeli dojdzie do jakiejś poważnej awarii, wypadku, to oczywiście weryfikujemy tą ocenę ryzyka zawodowego. I słuchajcie, tutaj również rozporządzenie mówi o współdziałaniu pracodawcy z pracownikami w tym celu, żeby eksploatacja tych maszyn była dla tych pracowników bezpieczna. Zobaczmy, co na ten temat mówią przepisy. Pracodawca powinien zapewnić pracownikom dostęp do informacji, w tym pisemnych instrukcji dotyczących użytkowania maszyn, zwanych dalej instrukcjami. Instrukcje zawierają co najmniej informacje dotyczące bezpieczeństwa i higieny pracy w zakresie warunków użytkowania maszyn, występowania możliwych do przewidzenia sytuacji nietypowych, praktyki użytkowania maszyn. Instrukcje powinny być zrozumiałe dla pracowników, których dotyczą.
Słuchajcie, przede wszystkim powinny być zrozumiałe. Oczywiście, jeżeli dokonujemy jakiejś modernizacji, jakichś zmian, wprowadzamy coś nowego, nawet jeżeli już była instrukcja opracowana, no trzeba tą instrukcję zweryfikować. Często trzeba wprowadzić do niej jakieś zmiany. Natomiast jedna bardzo ważna rzecz. Po co są te instrukcje? No po to, żeby pracownik mógł tą pracę wykonać w sposób bezpieczny. Więc przede wszystkim mają być napisane jasnym, prostym, czytelnym językiem, zwięźle i zrozumiale dla każdego. My sobie takimi sformułowaniami fachowymi możemy operować na konferencji. Dla zwykłego szarego pracownika często te sformułowania są po prostu niejasne. On ma wiedzieć, jak robotę wykonać bezpiecznie po prostu. Natomiast przepisy tutaj mówią dalej, że pracodawca powinien informować pracowników o zagrożeniach, o wszystkich zmianach w otoczeniu, jakie następują, o wszystkich wprowadzonych generalnie zmianach. Również jest mowa o tym, że pracodawca podejmuje działania niezbędne, aby pracownicy użytkujący takie maszyny odbyli odpowiednie przeszkolenie w zakresie bezpiecznego użytkowania tych maszyn. Osoby oczywiście, które przeprowadzają jakieś naprawy, dokonują jakiejś modernizacji, konserwacji, również powinny mieć odpowiednie przeszkolenie w tym zakresie wtedy, kiedy wymagane są jakieś uprawnienia do tego, żeby takie prace przeprowadzić. Oczywiście również takie uprawnienia powinni posiadać. Jeżeli chodzi o minimalne wymagania w stosunku do maszyn, no to też tylko wycinek tego wszystkiego, o czym można by długo, długo mówić. Słuchajcie, tak z doświadczenia takiego życiowego, 1 styczeń, już mówiliśmy o tym, 2006 roku, daleka przeszłość. Natomiast niejednokrotnie jestem w zakładach pracy, gdzie są maszyny, są urządzenia, które pamiętają jeszcze wojnę światową drugą, a może jeszcze wcześniej. Wieloma takimi spotykam się sytuacjami, gdzie rzeczywiście te maszyny nie są dostosowane nawet do minimalnych wymagań, więc rzeczywiście pracodawcy powinni mieć tą świadomość, że ten czas, kiedy one miały być dostosowane, już dawno, dawno minął. Również im o tym przypominajmy. Natomiast to już na dzisiaj wszystko. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za to, że oglądacie nasze filmy. Jeszcze raz namawiam do tego, żebyście subskrybowali, żebyście stawiali łapki do góry i oczywiście, żebyście pisali komentarze i proponowali tematy następnych odcinków. Piszcie i bądźcie aktywni. Bardzo Wam jestem za to wdzięczny. Zapraszam Was wszystkich na następny odcinek i do zobaczenia. Życzę Wam wszystkim wszystkiego dobrego.